Warszawska Cytadela. Tutaj w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku Moskale więzili Władysława Studnickiego i stąd wywieźli go na Sybir. Po powrocie z zesłania Studnicki stał się zdeklarowanym wrogiem Rosji. Uważał, że Rosja, a potem Związek Sowiecki, stanowi największe zagrożenie dla Rzeczypospolitej. Jednocześnie nie wierzył, tak jak wielu jego rodaków, w pomoc odległych sojuszników Anglii, Francji czy Stanów Zjednoczonych. Jedyną realną opcją była opcja niemiecka. Studnicki opowiadał się za tym, żeby wojsko polskie u boku Wehrmachtu pociągnęło na Moskwę i zniszczyło imperium Stalina.